Agios Prokopios plaża. Piękna, długa, chyba z 1,5 kilometra, jak nie lepiej. Pokażę, trochę pod słońce pójdzie, ale to nic nie mogę zrobić. Woda jest tutaj przepiękna. Wejście też przepiękne. Nie ma kamieni, nie ma łazów żadnych, nie ma nic. Jest żwirek. O, a to nasza wioska tam, gdzie mieszkamy. Już miasteczko. Plaża. No tam pod słońce to może dużo nie zobaczymy. Odbija się trochę. Chciałabym jakoś ruch trochę spadł. No, szkoda. Bardzo bym chciała pokazać. Właśnie my zjedliśmy sobie. Idziemy. Tu ludzie idą. Gdzie? Idę pod słońce praktycznie. Nie widzę nic w ekranie. Czekaj. Agios Prokopios, same centrum. Młyn jakich mało. To jest kurde skrzyżowanie i tu trzeba mieć umiejętności jeżdżenia. Jeden autobus się mieści w jednej ulicy. I weź tutaj wykręć z jakimś tam nadjeżdżającym samochodem, już nie powiem, drugim autobusem. Już tego nie powiem.
Przepraszam bardzo, ja jeździłem, także wiem, o co jest i bardzo dobrze tutaj jest, proszę Państwa, bo nie ma żadnych znaków i każdy jeździ jak chce.
Chyba wszystko jasne, nie? Jeden autobus, żeby przyjechał. Nam pani się tego weszła w nasze pole widzenia. Tu knajpy. Jest godzina 8 wieczór. Ojej, słońce pod oczy. Chwilę. Tu zaczynają wszyscy jeść. Tu jest postój taksówek. O tak, morze oczywiście. Tu już nie wspomnę o tym. No i ruch, bo jest wzmożony w tej chwili. Dobra, tu patrz, o, patrzeć jak jadą. Proszę, nie mieszczą się. Jeden musi czekać, drugi jedzie. Zejdź tu z drogi, zejdź, bo oni się nie mieszczą tutaj przejechać. No co? O, Adriana jedzie. Jedzie Adriana! <laughs> Nasz przedostatni dzień tutaj niestety. Wakacje się kończą, szkoda. Tu masz wszystkie gadżety, co są potrzebne na plaży i nie tylko. Letnie.
Patrz, nasz Peugeot stoi do wypożyczenia.
Nasz Peugeot Peugeot mieliśmy, Peugeotem jeździliśmy. Mamy tutaj, idziemy do Jacka po zakupy. A to jest nasz budynek, gdzie my mieszkamy. O, jeszcze zaraz pokażę, gdzie mieszkamy. O, my mieszkamy o w tym tu, o w tym tu, o. I tam na samej górze, o tam, ostatni balkon na górze.
Od morza.
O tam. Dobra, jedziemy dalej, bo musiałam się coś te taksówki zapytać. Okej, idziemy teraz, zjedliśmy, a idziemy teraz gdzieś wypić jakieś piwko może, czy coś. Kominki, proszę, muszelki. O, ile ich tu jest? Dużo. Pan sprzedaje. A tu są gąbki do kąpieli. Może ktoś by chciał. Proszę. Takie naturalne z morza. Zwane. O, i kamień do tego, do nóg. Proszę, naturalny, jak najbardziej. Okej. Idziemy dalej. Misia nie może się doczekać, czeka tu. Idziemy na piwo. Spodobało mi się, posmakowało bardzo greckie piwo. Chcę. Idziemy jacyś. Słońce, słońce z lewej strony. Dobra, tu się wyłączę, bo tu są same takie bary i itp. To już się tu będzie zachodzić słońce zaraz. Ludzi pełno, nie ma miejsc. O, tyle ludzi. Wieje trochę tutaj. Siedzimy wszyscy. Proszę, na zewnątrz. Bo cały efekt tego to jest tu na zewnątrz, a nie tam. Droga piaszczysta. Proszę, knajpa jest tam. Są wolne miejsca, ale wszyscy chcą tutaj siedzieć.